Siema, to jest Stalker, a dzisiaj nagrywam rozpakowywanie Crysis trzy. Tak jest, Hunter Edition. Yy, krótkie wyjaśnienie, dlaczego tak późno. Miałem tą grę zamówioną przedpremierową już jakiś około miesiąc temu. I teraz takie wyjaśnienie. Czemu tak późno? Kupiłem to w pewnym sklepie na Allegro. Sklep wyglądał dość ciekawy, no nie ciekawy, dość yy, obiecująco, o, tak to ujmę. Ale tak. Był dzień premiery i nadal mi tego nie wysłali. Więc zadzwoniłem i się zapytałem, czemu, czemu tego nie jest wysłane. No, po prostu zapytałem się yy, i wszystko dobrze. Dostałem odpowiedź, że yy, wyślą ją dzień premiery, czyli w ten dzień, który miało być. Jak się okazało, gra została wysłana dzień później, czyli dzień po premierze, w piątek. Co naprawdę bardzo wkurzyło. I dostałem tą grę dopiero teraz w poniedziałek, dzisiaj. Znaczy, no, w weekend kurier nie chodzi, tak jak, tak jak wiadomo. I no, będą konsekwencje w postaci oceny mm, przesyłki. No, tak tylko powiem. Okej, a więc teraz yy, przejdźmy do rozpakowania. Wybaczcie jeszcze za mój głos. Byłem dzisiaj u dentysty, jeszcze znieczulenie mi nie zeszło. Kurczę, tutaj zrobiłem mały otwór we folii, żeby tutaj na nagraniu się z tym nie męczyć jedną ręką. Okay, otwieramy. Yeah, w końcu Crysis trójka. Nareszcie. I co my tu mamy? No, Crysis trzy. Polski dubbing, co mnie bardzo cieszy. Się pokażę, bo to jest rozmazane. O, teraz widać. Dobra. Druga strona. Co my tu mamy? No, tu możecie sobie zobaczyć pudełko. Wymagania, których nie ma widać zbytnio. Nie wiem, czemu tak ta kamera jakoś dzisiaj nie chce tego. Widzicie, że to nie było rozmazane. Dobra. Otwieramy. I tu coś jeszcze muszę zakryć. Wezmę na chwilę kamerę tam, bo tu jest kod do aktywacji produktu. No, tu mamy oczywiście tylko kartka jedna o instrukcji instalacji gry i o epilepsji fotogennej. Tak, dokładnie. A z drugiej strony kod, który właśnie zakrywałem ręką. I tak właśnie wyglądają w dzisiejszych czasach instrukcje do gier. Nie dałem nam żadnej książeczki, tylko po prostu kartkę. Ale dobra, przejdźmy dalej. Jest płyta. Ile płyt jest?
Są bodajże dwie płyty. Tak, dwie płyty są. Tak, dwie. No. Dwie płyty. Hunter Edition, który zresztą możecie chyba sobie tam gdzieś znaleźć. Nie wiem, nie pamiętam teraz, co daje Hunter Edition. Ale dość sporo daje Hunter Edition. Jest to edycja przedpremierowa tej gry. Tak. Włóżmy tutaj tą kartkę. No. I w najbliższym czasie ukaże się gameplay z tej gry. Let's play. No, a ja zaraz się zabieram do instalacji. A więc mówi do Was doktor Stalker. Nara.